A? <laughs>
Dili ko sa kwan? Dili ko sa parinir?
Możesz sobie to ściągnąć. Blaszczyć się tu. Jak uważasz. Siemanko, witajcie na kanale Bez Spiny. Widzicie, jakie zamieszanie mi tutaj dzisiaj zorganizowali. A przyszli do mnie wczoraj sąsiedzi z Coast Guard, ze Straży Wybrzeża. No i zapytali się, czy możemy użyć łódki na zabezpieczenie, bo jest taki event coroczny. How you call this? How you call this event? Like what we doing today?
Fluvial.
Fluvial?
Fluvial Parade of Saint Peter and Paul.
Ah, yeah. Fluvial Parade of St. Peter and Paul.
Yeah.
Czyli to będzie parada łodzi. Wszystkie łodzie rybackie, wszystkie łodzie <laughs> okoliczne. Będziemy płynąć do...
It's the feast of fishermen.
A, okej.
All the fishermen here in the.
Czyli to jest takie święto rybaków. Dzień rybaka i wszystkie łodzie będą płynąć w konwoju takim jedna za drugą. Tutaj najpierw koło tej wysepki Tulang, bo właśnie dopłynęliśmy do Tulang. Tu odbywa się, będzie msza teraz. I po mszy płyniemy naokoło, później na plażę Bakhaw, no i później tutaj wracamy. Nie? Taki jest plan wycieczki. Wziąłem dzieciaki, Maricar została w domu z teściową i z Krystianem, no i ten, nie? Poprosili mnie, czy możemy ten, czy mogę im pomóc zabezpieczyć łodzią, bo oni tu nie mają łodzi. Ja mówię, pewnie, nie ma sprawy. No. Także zabezpieczamy, nie? No, chłopaki przynieśli wyżerkę na później, nie? Także świński łeb, <laughs> świński łeb mamy na łódce.
Przypłynęliśmy tutaj po ryż. Takie otrzymałem informacje.
Jir,
<laughs>
May lalaki kami, Jir.
Widzicie, to jest duża, duża łódź rybacka z dużą siecią.
Ice, ice.
No, fajna impreza, nie? Dzisiaj po prostu będziecie mogli zobaczyć, że Filipińczycy to są naprawdę wyspiarskim narodem. Today, you can see that the Filipinos are really like islanders, eh?
Yeah. Yeah, fishermen
Fishermen.
celebrating their annual fiesta.
Naród rybaków. Tutaj ciągle, no bardzo wielu ludzi zajmuje się rybołówstwem i to jest ich podstawowy dochód. Od dużych, dużych statków, łódek jakichś do takich najmniejszych, nie? Nawet napędzanych siłą własnych mięśni. Salamat, salamat. No, no, we don't like.
Soft drinks, sir. Soft drinks.
No, no. Oh, you like.
Taka impreza. Nakarmili nas tutaj.
Kailan bangka, Carlo ba?
No.
Lara, pre. Lara, iba standby na nam.
Pewnie za niedługo będziemy naparzać. Bo msza się już odbyła.
Kaya Lara, pre, Lara.
Tutaj taka mała kapliczka za mną. Zjemy i pewnie ogień. Automat produkcji izraelskiej. I tak nam niedziela spokojnie upływa. Jest impreza. A Antka, dość fale są duże, Antka ululało do snu. E? Antek stwierdził, że sobie walnie drzemkę, to niech śpi. No byliśmy już przy plaży Bakhaw i teraz wróciliśmy. To jest znowu wysepka Tulang. O, tu widzicie latarnię morską i opłyniemy ją dookoła. Tą wysepkę, którą widzieliście z drona.
Tak, lekarstwo jest no, pana wie to mu, to nie widział.
Światło.
No, taką tradycję mają co roku, nie? Fajnie, fajnie. To jest takie dziękczynienie za to, co im morze daje. Tak jak mi tutaj tłumaczyli, no i co roku w ten sam sposób się to odbywa.
Wait!
What's this statue? It's like Saint who?
Saint Peter and Saint Paul.
Saint Peter? A, to są two statues? No to na tej łodzi, która jakby przewodzi tej procesji, można tak powiedzieć, są figury świętego Piotra, Saint Peter and Saint Paul.
Saint Paul, yeah.
I świętego Pawła. I tam nawet kobiety cały czas śpiewają jakieś pieśni religijne. Tak teraz usłyszałem, bo się zbliżyliśmy do nich. No, akcja była, bo się jednak ryba spierdzieliła. Tamta. Będą ją ciągnąć chyba tą większą, nie? Holowanko. Brakło paliwa albo się silnik wyłożył.
Łapie ryby.
Dobrze.
A picture maka. Pwede ra, pwede ra.
No to tu się jeszcze jakaś impreza gruba szykuje. Popatrzcie, ile głośników wiozą.
Gotowy na ryby.
Dobra, skacz tu.
Oya, wala kami.
Antek łapie ryby. Anton is fishing. No i co? No i wytachali te głośniki na brzeg. Będzie impreza. O, tu jeszcze popatrzcie, jeszcze targają takiego petardę. A na Tulang Diot nie ma prądu ani wody. Także prąd z generatora, a wodę łapią sobie deszczówkę. Teraz w sumie pada praktycznie co noc, także chyba nie mają problemu z wodą. Zresztą można zawsze dowieźć, nie jest daleko na wyspę obok.